Siemano wszystkim, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z CaseHuga. W dzisiejszym odcinku mamy prawie trzy tysiące złotych, no i standardowo oczywiście będziemy szukać tutaj na stronie jakiegoś profitu. Jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zaprosić do skorzystania sobie z mojego kodu promocyjnego, bo jeżeli wejdziecie sobie tutaj w ten zielony plusik, potem znajdziecie sobie rubrykę użyj kodu promocyjnego, wpiszecie sobie kodzik NASTIR, to dostaniecie plus dziesięć procent do swojego każdego doładowania, a także dwie dodatkowe skrzynki od CaseHuga w ramach gratisu, także wydaje mi się, że naprawdę fajna opcja. Jeśli chodzi o metodę płatności, mamy Blika, kartę kredytową, przelewy bankowe, gift cardy, SkinPaya, kryptowaluty, no i inne metody płatności takie jak Skrill czy GPay. Także serdecznie, słuchajcie, zachęcam do korzystania z kodu. No i słuchajcie, teraz właśnie z moim kodem, jeżeli będziecie sobie wpłacali tutaj na CaseHuga, to jeszcze macie do zdobycia trzy U S P-ki, jak widzicie Kill Confirmed, The Traitor w StatTraku i U S P Monster Mashup. I wystarczy, że wpłacicie pięć złotych właśnie z moim kodem NASTIR, to wtedy będziecie mogli sobie dołączyć do tego giveawaya i oczywiście link znajdziecie sobie w drugiej linijce opisu, także też serdecznie wszystkich zachęcam, życzę oczywiście powodzenia, a my lecimy tymczasem do odcineczka już po ogłoszeniach parafialnych. No i słuchajcie tak, zaczniemy sobie może z grubej rury od Witchcrafta za tysiąc złotych. Tutaj bardzo fajne rzeczy do zdobycia, mamy Howla, mamy Gamma Dopplera, Desert Hydra, jak widzicie. Tutaj M dziewięć też bardzo ładną swoją drogą za sześć koła. Także lecimy, słuchajcie, z taką pierwszą skrzynką. No i zobaczymy, co tutaj na start CaseHug nam zaoferuje. No i pierwsze co, to mamy emeczkę. Niestety połowę tego, co wydaliśmy, straciliśmy na tej M C, także otworzymy sobie jeszcze raz, co tam. Słuchajcie, otworzymy sobie jeszcze raz i jaka to była dobra opcja. No, myślałem, że te rękawice będą trochę droższe. Mamy tysiąc siedemnaście złotych. Nie ma lipy, nie ma lipy, natomiast no liczyłem tutaj na zdecydowanie większy proficik niż siedemnaście złotych, ale jeszcze słuchajcie, myślę, że w dzisiejszym odcinku coś ciekawego oczywiście zdobędziemy. Dobra, po tych, po tym trochę grubszym wstępie, bo wydaliśmy tutaj dwa koła, pójdziemy sobie na coś, wydaje mi się to coś mniejszego. Także może sobie otworzymy, no właśnie, może High Risk, dwadzieścia procent juice, chyba tej skrzynki jeszcze nie otwierałem, to jest, nie wiem, czy to jest jedna z nowszych, czy nie, ale mamy tak, pół procenta na kosę tutaj, mamy Fenka, Digielka, też bardzo fajny digielek, tysiąc osiemset, no i inne takie fajne skiny, typu, typu kałaszki, typu Golden Coil, także spróbujmy sobie otworzyć cztery skrzynki na raz. Dwie stówki poszły, zobaczymy, co to z tego będzie. Okej, mamy kałaszka jednego, trzysta trzynaście. Także jesteśmy na proficie, moi drodzy, z czterech skrzynek. Sprzedamy sobie tutaj wszystko i otworzymy może jeszcze raz cztery takie skrzyneczki. Zobaczymy. Jeden skin tak naprawdę i chyba nam zwraca. I proszę bardzo, nawet dwa skiny nam dropły teraz. sześćset czternaście. No kurczę, czy to będzie jakaś metoda dzisiaj na profit? Zobaczymy. Jeszcze raz, dwie stówki poszły. No tu już mamy i tak bardzo dobrze. Jest kałaszek. Proszę Państwa, no niestety teraz field tested. Także term, tym razem profitu nie ma, ale mimo wszystko nie jest źle. Kurczę, otwórzmy jeszcze raz. Zobaczymy, co to z tego będzie.
Okej, jest The Empress, ale kurczę well worn. Well worn. Teraz kurczę trochę gorsze stany nam tutaj lecą. Dobra, to ostatni raz. Ostatni raz cztery skrzynki z racji tego, że naprawdę fajnie tutaj leci. No, chyba się pospieszyłem tutaj z werdyktem. <laughs> Niestety teraz już nic nam nie poleciało, także wejdziemy sobie w swój ekwipunek, zobaczmy, ile my tu mamy. E, sprzedajmy sobie trochę tych skinów. Te za trzy stówki może sobie zostawimy, ale te tańsze może sobie sprzedamy. Golden Coila też możemy sprzedać. No i mamy jeszcze tutaj tysiaczka prawie. Także tak, co zrobimy w tym momencie? Mamy w ogóle jeszcze pięćset koła diamentów, także pójdziemy sobie na Spooky Season i kurczę, pójdziemy sobie na Marketplace'a. W ostatnim odcinku wam powiedziałem, że otworzymy sobie może jakąś skrzynkę tutaj za, za te diamenty. No i tutaj jak widzicie, niedużo diamentów nam brakuje nawet na U S P K Kill Confirmed. Także no, tu już jest taka konkretna sumka, także zobaczymy, jaką skrzynkę możemy za to otworzyć. Tutaj mamy, patrzcie, też dwadzieścia procent juice mamy za to. Mamy Red Jara. Dobra, otworzymy sobie najdroższą skrzynkę za diamenty. Nie, no najdroższej nie będziemy mogli otworzyć, bo Dream Knivesy siedemset dwadzieścia dwa kosztują, ale otworzymy sobie, mamy Magic Cherry za dwieście trzynaście. Także słuchajcie, kupimy taką skrzynkę i ta skrzynka jest również bardzo, bardzo dobra. Przynajmniej taka się wydaje, bo mamy tu same czerwone skiny i koski, także kurczę, otwieramy sobie taką skrzynkę za dwieście trzynaście. No i A W P za dwieście dwadzieścia cztery. Okej, spoko. Yy, wróćmy sobie i możemy w sumie jeszcze taką jedną skrzynkę otworzyć. To twórzmy jeszcze jedną. Kurczę, zobaczmy, może tutaj jeszcze coś fajnego nam wyleci. P dziewięćdziesiąt Asimov. Dobra, może być, nie ma lipy. I słuchajcie tak, yy, wejdziemy sobie na darmowe skrzynki. Przypominam wam, że tutaj co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie skrzynkę otworzyć. Ja oczywiście otwierałem platynową sobie w poprzednim odcinku, także teraz otworzymy sobie złotą. Mamy T K Red Quartz, nic szczególnego, sprzedajemy sobie oczywiście. E, bonus cashback, czyli jeden procent z naszych wydatków wraca do nas w postaci takiego dodatkowego skina, którego będziemy mogli sobie potem wypłacić. E, ja mam tutaj już kostkę, no naprawdę konkretna się mm, kostka tutaj zebrała, Classic Knife Blue Steel. E, Im więcej gracie na stronie, tym oczywiście ten skin do wygrania będzie lepszy. No i mamy także tutaj levele. Jak widzicie, sześćdziesiąty trzeci poziom. W ostatnim odcinku wam powiedziałem, że sobie odbierzemy nagrodę za ten sześćdziesiąty trzeci, także sobie otwórzmy. No i mamy jeszcze stóweczkę do naszego saldo dodatkowo. Lecimy sobie na bitewki i zrobimy sobie oczywiście bitewkę na koniec na trzech graczy tym razem. Tryb klasyczny. No i kurczę, weźmy sobie może... No kurczę, kusi mnie te najdroższe skrzynie sobie wziąć. Pięć takich skrzynek na przykład i pożyczyć sobie troszkę sianka, bo niestety no nie mamy tyle. Także będziemy musieli pożyczyć znowu dosyć dużo. siedemdziesiąt dziewięć procent pożyczamy, ale taka bitewka na pięć skrzynek za tysiaka. Spróbujemy, moi drodzy. Zobaczymy, co to będzie. Trzymajcie kciuki, żeby, żebyśmy wygrali. Mamy bota trolla w przeciwnikach. No, ten bot... Uuu, u, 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 ten bot potrafi coś dobrego dropnąć, a tu bot nope. Kurczę, już blue phosphor z pierwszej skrzyni. Teraz mamy rękawiczki, ale tu print stream, come on. No niedobrze, niedobrze. Jesteśmy na przegranej pozycji.
U S P White, Print Stream znaczy. No, musiałoby coś naprawdę dobrego polecieć. Kałach. No da nam tysiaka. No, może. Niestety, niestety. Przegraliśmy to i wygrywa sobie Botnope, moi drodzy. trzynaście i pół koła. trzynaście i pół koła. No my byśmy dostali jakieś osiemdziesiąt procent z tego, bo tyle pożyczyliśmy. Chyba tak to działa, ale dostajemy Glocka Royal Legion. Także tutaj na takie otarcie łez, także tego Gloczka sobie w sumie też sprzedamy. Yy, To w sumie sprzedajmy sobie może też te tańsze skiny jeszcze i otworzymy jeszcze na koniec jakąś skrzynkę może z eventu trzysta czterdzieści cztery. No to skrzynia Trickster poleci. No i zobaczymy, co na koniec. Poprosiłbym takiego bajoneta fajnego. Fajnie by było, a leci nam jeszcze na koniec A W P Neo Noir za sto dwadzieścia dwa, także kiepsko w sumie z dwieście dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia dwa. No i moi drodzy, tak, kończymy sobie dzisiejszy odcineczek z takimi rękawiczkami, dwoma kałaszkami oraz taką A W P-ką. Jeżeli chcecie więcej odcinków z CaseHuga, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, a także jakiegoś pozytywnego komentarza. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Siemanko!